Jest wzgórze, które jest dla mnie najcenniejsze, gdzie pewnego dnia został wzniesiony krzyż. Tam zbawienie stało się darem, tam miłość objawiła się do końca. Jak mogłem otrzymać przebaczenie, gdy On cierpiał zamiast mnie? Ale gdy Jego życie zgasło, ja otrzymałem życie na zawsze. Wszystkie moje skarby są w Nim. Nie ma niczego, czego pragnąłbym bardziej, niż poznać głębię Jego miłości. Moje serce należy do Chrystusa. Wszystko inne to pustka. Moje ziemskie osiągnięcia straciły dla mnie cały sens, bo zważyłem cenę i zrozumiałem, moje bogactwo jest w Chrystusie. Nie będę się chlubić bogactwem, nie cenię ziemskiego blasku. Chlubią się tylko imieniem Jezusa, tylko w Nim moja chwała i światło. Gdy stanę w chwale i złożę swoje wieńce, niech moje usta powiedzą, wszystkie moje bogactwa są w Chrystusie. Tak wszystkie
Moje bogactwa są w Chrystusie.
tylko w Chrystusie,
Na zawsze w Chrystusie.
Oh, oh, oh.
Nie ma już ciemności wokół i w Tobie nie ma miejsca na wątpliwość. Ty jesteś wszechmogący, Ty jesteś źródłem miłosierdzia.
Nikt nie ukryje się przed Twoim światłem i nic nie zatrzyma Twojej łaski. Ty jesteś miłosierny, Ty jesteś władcą niebios.
Niech stanie się światło. Otwórz oczy, które są oślepione. Oczyść serca płomieniem miłości. Daj tchnienie z nieba, prosimy Cię. Jezusie, wypełnimy Twoją wolę. Nie ma przeszkód dla Twojej miłości. Nie ma podziału w Twoim sercu.
Ty jesteś Bogiem niebios, Ty jesteś wyzwolicielem, Ty jesteś pokojem na ziemi, nie żałujesz ceny zbawienia.
Ty jesteś Bogiem wolności, Ty jesteś Królem Wszechświata. Niech stanie się światło. Otwórz oczy, które Ciebie nie widzą. Niech nasze serca oczyszczą się miłością. Świeć w nas, szukamy Ciebie. Niech stanie się światło. Otwórz nasze spojrzenie na Twoją prawdę. Pragniemy poznać Twoją istotę. Świeć w nas, prosimy Cię.
Jezusie, wypełnimy Twoją wolę. Dobra nowina rozbrzmiewa dla ubogich, pocieszenie dla upadłych. Dla tych, których serca są w bólu, wznosimy głos. Wolność dla więźniów, wstyd przemieniony w pieśń chwały. Dla tych, którzy byli związani, śpiewaj głośniej. Światło wraca ślepym, ciemność zniszczona przez światło. Dla tych, którzy są w nocy, śpiewaj głośniej. Ogłaszamy wolność dla każdego, to dzień Pana. Mrok zamienia się w piękno. Niech światło Twojego nieba zabłyśnie przez nas na ziemię. Nie ma ciemności na Twojej drodze. Niech się stanie, Panie, Twoje zamierzenie. Wypełnij swoją wolę, Panie. Spójrz na serce Ojca Niebieskiego, tajemnica hojnie objawiona nam. On woła nas, tak wielkie jest Jego pragnienie być z nami. Wszystko ziemskie, tylko cień przed Jego światłem, jak świeca w promieniach świtu. On jest prawdą, On jest Ojcem niezmiennym. Nie ma miłości, która mogłaby się z Jego równać. Spójrz, Syn święty i doskonały, jak lew i baranek dany nam.
Słowo stało się ciałem, aby poznał swojego Zbawiciela, został opuszczony dla wszystkich. I w Jego krwi nasza wolność. On jest Chrystusem, posłańcem miłości, który oddał życie za świat. Ale to nie koniec. On żyje, On zwyciężył.
I śpiewa moja dusza, i śpiewa moja dusza, jak wielka jest Twoja miłość, jak wielka jest Twoja miłość. Śpiewa moja dusza, śpiewa moja dusza, jak wielka jest Twoja miłość, jak wielka jest Twoja miłość.
Śpiewa moja dusza, śpiewa moja dusza, śpiewa moja dusza, śpiewa moja dusza. Mam przyjaciela, Ducha Świętego, ogień nieba mieszkający we mnie. Mój stały przewodnik, głos prawdy w cichej ciemności. Świeć w sercu, wskaż drogę, aż zakończy się mój ziemski bieg. Duchu Święty, tchnij we mnie tchnieniem nieba. Ty jesteś Bogiem wczoraj, dziś i zawsze. Przygotuj nam drogę, aż wszystko się wypełni. Na obłokach przychodzi chwała i z każdym głosem rośnie pieśń uwielbienia. Nasz Bóg, nasz Pan i Król prowadzi nas do domu. I śpiewa moja dusza, śpiewa moja dusza,
Jak wielka jest Twoja miłość, jak wielka jest Twoja miłość.
Śpiewa moja dusza, śpiewa moja dusza,
Jak wielka jest Twoja miłość,
Jak wielka jest Twoja miłość.